Siemanko! Witamy Was na majówce Snowdays w Kaunertal. To jest Olek Łamacz.
I Wojtek Pająk.
Ogarniamy tutaj generalnie temat. Jeżdżą z nami najlepsi freeskierzy i snowboarderzy. Z freeskierów jest Marek Doniec i Leski.
Ze snowboardzistów Marek Sąsiadek, Jakub Kamel-Hącz i Wojtek Pająk.
Siemano. Dzisiaj dzień pierwszy. Jeździmy w tym oto pięknym snowparku. Voila. Elegancko.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. No, it ain't love, babe, until you give it. No, it ain't love, babe, until you live.
Myśląc o Snowdays, pomyśleliśmy przede wszystkim, żeby przyprowadzić jak największą liczbę polskich freeskierów, profesjonalnych i snowboardzistów do zwykłych ludzi. Takich jak tam wszędzie widzicie. Wszędzie widzicie. Jest z nami Jakub Hącz,
You say you think it's love you feel. There's only one way to tell it's real. Yeah, you got to know it.
jest Wojtek Pająk, czyli ja,
Get it on. We'll make it right. Girl, we can't do no wrong.
jest Marek Doniec
Before our chance is gone, it ain't love, babe, until you get life, babe, until you live it.
na nartach, jest Leski,
I'll give you life, babe. Come on and give it, girl.
jest Marek Sąsiadek, który też z nami jeździ,
I know it's hip to just hang loose. I've had my share of all that.
jest tu jeszcze wiele gwiazd polskiego snowboardu, Gumowy, Kordek, Plaster i tak dalej, i tak dalej. Dzieciaki jeżdżąc z nami dużo szybciej łapią, o co chodzi w całym tym sporcie. Mają do dyspozycji najnowszy sprzęt, który załatwiamy od sponsorów takich jak Ride, Barton, Santa Cruz i Salomon oraz Arcis. I wykorzystując to, że jesteśmy w takim szacownym gronie, jeżdżąc na nas na najlepszym sprzęcie, w najlepszych snowparkach, jakie są dostępne na ten czas w Europie, szkolimy dzieciaków, pokazujemy im, o co chodzi w całym światku snowboardowym i narciarskim, generalnie we freestylu, w tym całym, tak powiem, lifestyle'u. No i tyle no. Także zapraszamy wszystkich.
We can get it on. We'll make it right. We can't do no wrong. So come with me, girl, before our chance is gone. It ain't love, baby, until you give it. No, it ain't life, baby, until you live it. Give me your love, baby, and come on and give it. Girl, live your life, baby. I mean, really live it. 'Cause it ain't love, baby, not until you give it. No, it ain't life, baby.
O, tak to chciałem zrobić właśnie.
Halo, Wojtek, Wojtek, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Halo, Wojtek, ja jestem tu przy knajpie, czekam na ciebie, co jest grane?
A nie chciałbyś mnie?
Olek, odbiór.
Jestem, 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 przy knajpie czekam, no co jest?
A, to ty jesteś, siema. Dzień dobry wszystkim, Brit. Jest 7:15 rano. Pogoda dzisiaj piękna. I idziemy na obchód po kwaterach Snowdays. Zobaczymy, co tam się dzieje o tej godzinie.
Check this out.
Bite szyn. Kwatera główna, Snowdays. Idziemy obczaić, co tam się dzieje. Oczywiście PlayStacja musi być. W każdym apartamencie.
Bomba el lamento negro que va. Bomban es la danza para amar. Ay, un lamento que llega al corazón. Bomba.
No siema, siema. Snowdays dzisiaj praktykujemy robienie ollie. Ci, którzy jeszcze nie umieją za dobrze skakać, tutaj pod okiem moim i Kamela ćwiczą ollie, żeby się fajnie wybijać.
Ła, ła.
No co, dzisiaj piękna pogoda, jak zwykle, a jak się ćwiczy olkę, możecie zobaczyć tutaj na przykładzie Krzysia, który tutaj, proszę was,
I 651, 652, 653,
652 i 653. Tych mięśni masz używać, tych. I mocno. Dobrze, skoncentruj się nad tym jeszcze.
654.
Elegancko. No i co? No i tak przebiega nasz dzień. Tam mamy przeszkody, przez które skaczemy. Tam jest jeszcze jeden trener, Mr. Gregor, który tutaj silną ręką zmusza wszystkich do robienia trików.
Do góry!
Grzesiu. O, właśnie. A co, poza tym ci, którzy lepiej już jeżdżą, śmigają na lajnie po prawej stronie, gdzie jest troszeczkę większy lot. Dobrze, następny zawodnik jedzie tutaj i to jest nasz przyjaciel ze Stanów. Piękny metodzik. Tak, no i dalej jeździmy w kółko i oglądajcie, co się dzieje.
Dobra, Wiktor jedzie. Dawaj, Wiktor.
Dzięki. Jedzie Kasia, Kasia, Kasia. Brawo. Very good.
I'm his personal trainer. I'm from the United States of America. This is not him. <laughs> Yeah. Come on! Boy! Come on!
Yeah, no, no, not good.
Tak jest!
Fuck shit. Ty, coś ty to zrobił? Nie dobra, będziemy to korygować.
Jeremiasz mistrz.
Czekaj, zapiszę to tam.
No już jest włączony.
Siema, witamy, jesteśmy na boisku, zaraz rozegramy mecz Snowdays kontra reszta świata.
Color me a color, baby, color me a car. Color me a color, darling, I know who you are. Come above your color chart. I know where you're coming from. Call me, all right, call me, call me anytime. Call me, I love you, can call me any day and night. Call me.
Teraz tak, wjeżdżamy do pipe'u, nogi są ugięte. Razem ze zjazdem ze ścianki prostujemy, czyli tak, wjeżdżamy do pipe'u nisko na nogach, w miarę zjazdu ze ściany wyprostowujemy nogi, wyprostowujemy. Tu praktycznie mają już być tylko jak pracują nogi, jakie jest ustawienie.
Przyjechaliśmy do Kaunertal, jest snow z całym Snowdaysem. Ja oczywiście przyjechałem jako też BSS Herman Team z moim klubem.
Witam wszystkich na Snowdays.
Tu jest z nami Wojtuś i Olek, współorganizatorzy obozu, a tu jest cała ekipa i pokrótce przelecimy i wszyscy coś o sobie powiedzą i się przedstawią.
Dawaj. Witam, Michał Furmanek jestem. Jest elegancko.
Hej, Karina Sadkowska, pełen profesjonalizm.
Siema, Kasia Górska, jest świetnie.
Siema, Ola Krause, jest zajebiście.
Cześć, Kasia Kogut, oprócz szkoleń niezłej imprezki.
Hej, Aga Jarosz, najprościej, Snowdays jest okej.
Zuzanna Hrastek, Snowdays jest w porządku.
Inka, Snowdays rządzi.
Kamil, elo i gemütlich all the time.
Jestem Jeremiasz Pierścionek z Warszawy, no i jest wysoko.
Elo, siema, Krzychu WWA, jest zajebiście, cześć.
Siemka, Krzysiek jest ekstra.
Siema, tu Pszczoła, jest dobrze. Hejka, Wiktor, no Snowdays jest zajebiście.
Siema, Michał, jest alright.
Elo, Mateusz, obóz jest gemütlich.
Cześć, Konrad, jest świetna atmosfera.
Siema, jestem Maciek, strasznie zimno dzisiaj, no, ale przez cały wyjazd było przynajmniej dobrze.
Marcin Fresh, ProRiderzy plus szkolenie, subcie.
Cześć, jestem Piotrek, Snowdays Elo Rap.
Cześć, jestem Wojtek, jest bardzo super.
Cześć, jestem Olek.
A ja Wojtek.
A mnie tu nie ma.
Hejka, Krejzole.